Cześć kochani, dzień dobry wszystkim. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniu miesięcznym. Będziemy dzisiaj omawiać luty 2026. Styczeń już za nami, bardzo, bardzo to leci. Pięknie Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Pięknie Wam dziękuję za maile, za wiadomości, za kawki, za obecność na targach. Najbliższe odbywają się w Toruniu 31 stycznia i 1 lutego, czyli już w ten pierwszy weekend lutego. Do zobaczenia wszystkim tym osobom, które chciałyby się ze mną spotkać na żywo i w ten sposób skorzystać z czytania u mnie. Jeżeli nie możecie się pojawić, to zapraszam do czytań zdalnych w formie nagrania, opisu, rozmowy. Takie czytania są tak samo jakościowe. Nie kontaktujemy się przez fizyczną sferę tylko i wyłącznie. Zawsze, od zawsze kontaktujemy się przede wszystkim mentalnie. Wszyscy jesteśmy wibracją i nic nie szkodzi, że się nie widzimy. Czujemy się zawsze. Zapraszam również na mojego bloga. Tam za niedługo pojawi się nowy tekst, na którym już pracuję. I chciałabym Was też poinformować, że 15 lutego jestem w Warszawie na jednodniowym wydarzeniu ezoterycznym Ezofest w niedzielę. To wydarzenie ma miejsce w Pałacu Kultury i Nauki. To chyba tyle z mojej strony. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wspaniałego miesiąca i przechodzimy do prognozy. Witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny. Najpierw wylosuję dla Was runy na ten miesiąc. Uruz, ale w odwrocie. Więc co? Trzeba wzmocnić odporność, trzeba uważać na swoje zdrowie, unikać ryzykownych, ekstremalnych sportów, bo odwrócona uruz to są urazy po prostu. Uruz może też mówić o tym, że w jakiejś sytuacji, nad jakąś sytuacją tracicie kontrolę. Panna nie lubi tracić kontroli, tak? Ale to może być też miesiąc, żeby tą kontrolę puścić.
Żeby wrzucić na luz, żeby odpocząć, żeby oddelegować zadania, ponieważ archetypowa panna lubi wszystko robić samodzielnie. Natomiast Uruz mówi: puść kontrolę, pozwól się innym wykazać, odpocznij, zregeneruj się, zadbaj o sen, zatroszcz się o siebie, wzmocnij swoją odporność. Zwróć uwagę na kręgosłup, zwróć uwagę na nogi. Tutaj możliwe są kontuzje, tutaj możliwe są urazy. To jest troszkę też taka runa uporu. Trzymam się danego stanowiska, danego poglądu, danego punktu widzenia, danej ścieżki, danego partnera, partnerki. A tu się coś odwraca. Coś, co wydawało się nam stabilne, pewne, bezpieczne, zmienia swoją formę, zmienia swoją jakość, odwraca się do góry nogami i wymaga od nas refleksji, zatrzymania, przyjrzenia się tej sytuacji. Wystrzegaj się, zwróć uwagę, bądź ostrożny, przyjrzyj się zodiakalnemu bykowi. Dobrze. Dwa miecze, refleksja, zatrzymanie, głupiec i czwórka monet. Mam wrażenie, że odkrywasz jakąś pasję, jakieś hobby, zakres wiedzy, dziedzinę, bądź też powracasz do takowej, powracasz do hobby, bądź też do dziedziny, która interesowała Cię, nawet powiedziałabym w dzieciństwie, przed laty, w czasie, kiedy się edukowałaś, kiedy byłeś w szkole i zmienia to Twoją perspektywę. Powracasz do tego, co było drogie Twojemu sercu lata temu, gdzie gdzieś to zostało w międzyczasie po prostu na ścieżce życia odstawione na boczny tor, bo co? Bo nie było intratne, bo nie było społecznie akceptowane, bo nie było możliwości, żeby to rozwijać, żeby się tym zajmować. Może być też tak, że w czwórce monet w tym miesiącu odnajdujesz siebie, swoją prawdę, swoją autentyczność, swoje pragnienia, swoje talenty, swoje wewnętrzne dziecko. W dwójce mieczy, tak jak to robi postać na tej karcie, zwracamy się do środka. To jest głęboka refleksja, to jest też wybór, decyzja, przed którą stoimy. To jest miłość własna i uhonorowanie siebie. To jest postawienie siebie na pierwszym miejscu. Tego może dotyczyć ta zmiana, o której mówi tutaj Uruz. Możesz się też skonfrontować z tym, że odkładasz sprawy na wieczne jutro, że robisz to z uwagi na lęk przed przyszłością. Brakuje ci poczucia stabilności, brakuje ci poczucia bezpieczeństwa, nie daje ci tego twoje najbliższe otoczenie, ale też sam sobie tego nie dajesz. Może być też tak, że pokładasz zbyt duże zaufanie do materii, do pieniędzy, do pozycji społecznej czy też zawodowej. Ja mam wrażenie, że tutaj coś się zmienia w tej stabilnej i troszkę kwadratowej, że tak powiem, strukturze. Słońce! Odzywa się moje serce, śpiewa moje serce, moje wewnętrzne dziecko rozpala się, przypomina o sobie. Odkrywasz coś, co jest ci bardzo drogie, przypominasz sobie o czymś, co jest ci bardzo drogie, droga panno, i to zaczyna wieść prym. Jest jakby motywem twojej nowej historii, karta głupca, i twojej osobistej pieśni. Mam wrażenie, że tutaj zarówno te postacie na trójce kielichów, jak i ta karta świata, która jest pięknie tutaj przedstawiona, to jest jakaś piosenka, to jest jakaś pieśń, to jest jakaś osobista autoekspresja.
To jest też potrzeba autoekspresji, pokazania siebie, jakim się jest naprawdę, zaprezentowania siebie w sposób autentyczny, bez ograniczeń i z pełną... Boziu, jakie karty, panienko, wszystkiego najlepszego. I z pełną gracją, z dużym wdziękiem i tutaj może chodzić o odkrycie jakiegoś talentu, tutaj też może chodzić o odkrycie siebie jako kapitał. Od teraz w siebie inwestuję. Może być też tak, mamy trójkę kielichów, mamy słońce, mamy świat, mamy asa buław, że zarówno panowie, jak i panie spod znaku panny doczekują się dziecka. To dziecko jest upragnione, to dziecko jest planowane, to dziecko jest wyczekiwane. Może to być przy słońcu ciąża mnoga, jak najbardziej. Tu jest dużo szczęścia w tych kartach, tu jest dużo spełnienia. Świat mówi o tym, że nie ma ograniczeń, że granice pękają. Czwórka monet mówi o granicach, mówi o jakichś ograniczeniach. Natomiast ten miesiąc przynosi, jak to nawet brakuje mi słów, prawdę mówiąc, przy tych kartach. Ekspansję, ale to też nie jest wystarczające określenie. Ten miesiąc łamie wszelkie ograniczenia, wymyka się wszelkim scenariuszom. Mamy właściwie wszystkie żywioły w tych kartach i myślę, że to zawirowanie obecne w odwróconej urus, gdzie ty odrywasz się od ziemi, żegnasz jakąś ciężkość, żegnasz jakąś formę, żegnasz jakąś strukturę, mówisz, żegnam jakiemuś poglądowi na temat siebie, na temat świata. To cię uwalnia, to cię napędza, to otwiera przed tobą nowe możliwości, nowe drzwi, które dotąd były zamknięte. Co jest w tych kartach? W tych kartach jest sukces, w tych kartach jest uznanie, rozpoznanie.
docenienie. W tych kartach są pieniądze, nowe możliwości, również autoekspresji, kreacji, pasji. W tych kartach to są śluby, nowe związki, imprezy, spotkania, na których możesz spotkać swoją przyszłą partnerkę i przyszłego partnera. W tych kartach jest kreacja. Mamy asa buław, mamy słońce, mamy świat, mamy trójkę kielichów. Możesz działać zarówno w pojedynkę, jak i w grupie. Twoje porozumienie z innymi będzie doskonałe. Ono właściwie będzie się rozgrywać mocno na poziomie emocjonalnym. Ty czujesz ludzi i ludzie czują ciebie. Brakuje tutaj mieczy i tak się zastanawiam. Myślałam, że są, ale się pomyliłam. Właściwie miecze mieliśmy w kartach tła. Tu jest, mam wrażenie, takie zerwanie z nadmierną myśleniówą. Patronem zodiakalnych panien jest Merkury, a to jest intelekt, to jest myślenie, to jest analiza, argumentacja, twarde fakty. Z jakichś przyczyn, i myślę, że dla Twojego dobra tak naprawdę, odstawiasz to na bok. Przestajesz się wahać. Przestajesz szukać argumentów na nie. Przestajesz wstrzymywać siebie. Ruszasz z jakimś nowym projektem, ruszasz z jakąś nową pasją. Znajdujesz bardzo szybko osoby, które chcą Ci w tym towarzyszyć. Znajdujesz bardzo szybko osoby, które rozumieją Ciebie bez słów. Być może dlatego nie ma mieczy, tak? Bo jest tutaj połączenie, porozumienie duchowe. To jest też bardzo dobry miesiąc, żeby inspirować się innymi i żeby uczyć się od innych. Karta Słońca jest ciekawa. Karta Świata przyciąga do Ciebie ludzi również o innych horyzontach, reprezentujących inną kulturę, inny background, inny sposób myślenia.
Ekspansujesz poprzez naukę, ekspansujesz poprzez inspirację. Wszystko wywraca się do góry nogami, natomiast Ty się bardzo dobrze w tym czujesz. Możesz stracić grunt pod nogami, ok? Możesz stracić dla kogoś głowę, rycerz buław. Możesz się zapomnieć w tym uczuciu. Wykorzystaj wszystkie szanse, które do Ciebie przychodzą w tym miesiącu. Staraj się, pracuj, baw się, ucz się. Nie ograniczaj siebie w żaden sposób. Na pewno tutaj nie jest ograniczeniem, tu już nie ma odkładania na czarną godzinę, tak? Nie musisz po prostu tego robić. Coś tutaj się wydarzyło, może to też się wydarzyć teraz, w lutym, lub też wydarzyło się w ostatnich miesiącach, w ostatnich latach, co kompletnie zmieniło Twoją wibrację, Twoją energię. I są tutaj w tej Uruz zawirowania, ale one jakby przenosiły Cię do nowej rzeczywistości. Nie bój się sięgnąć po więcej i odważ się na więcej. Wszystkiego dobrego Wam życzę.